Nam zależy kropka p l. Merytoryczne źródło informacji.
Paweł Albrecht, przedsiębiorca, inwestor i co ważne pod kątem tej części naszych rozmów, yy, przedsiębiorca związany przede wszystkim z nieruchomościami. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzisiaj na tapet trafiają właśnie nieruchomości i może nie tyle zarabianie na nieruchomościach, jak to robić i tak dalej, i tak dalej, tylko sam rynek nieruchomości. Powiedz, co ty sądzisz o tym, że jesteśmy na szczycie bańki, że to wszystko trzeszczy, że to wszystko walnie zaraz? Myślisz, że to, to jest prawda, czy jednak jesteśmy daleko od tego?
dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzi yy, skupia się głównie na parametrze, jakim jest cena nieruchomości. Cena nieruchomości to jest tylko liczba i ona rośnie albo spada. Ja pierwszy bym otwierał szampana, jakby ceny nieruchomości zaczęły spadać, tak? No bo wtedy zacząłbym kupować nieruchomości taniej, miałbym ich więcej. Jeżeli ceny nieruchomości rosną, no to te nieruchomości, które mam, drożeją, więc też dla mnie jest to ok. Jeżeli ktoś mówi tylko i wyłącznie o cenie, to nie bierze pod uwagę czynników takich jak na przykład możliwość brania kredytów, stopy procentowe, czy produkty finansowe, jakie są dostępne, żeby te nieruchomości kupować, nabywać. W związku z tym cena to jest tylko jedna z rzeczy, która, która jest na tym rynku i jeżeli będą spadać, dla mnie ok, jeżeli rosną, to po prostu tak jest. Moim zdaniem nie ma bańki, bo cena nieruchomości w Polsce nie jest jakaś wygórowana. Jeżeli spojrzycie na ceny nieruchomości w Monachium, gdzie to jest kilkaset kilometrów od Wrocławia w lewo, to ceny nieruchomości są kilka, kilka razy większe. Jest taki prosty parametr, którym można określić, czy te ceny będą jeszcze rosły, czy nie. Jeżeli kupujemy mieszkanie na wynajem, robimy to naszym sposobem, no to te nieruchomości generują od siedmiu do dziesięciu procent w skali roku zwrotu już po płaceniu wszystkiego. I teraz od siedmiu do dziesięciu procent w Polsce. W Monachium będzie to procent, dwa procent, trzy procent, tak? Więc od czego zależy ten stosunek? Jeżeli cena nieruchomości jest wysoka i cena najmu, stawka za najem nieruchomości jest niska, no to ten procent zwrotu jest niski, dwa do trzy procent. Jeżeli cena nieruchomości jest średnia, stawka za wynajem jest średnia, no to ten zwrot jest na przykład siedem do ośmiu procent w skali roku. W związku z tym, jeżeli cała Europa ma zwroty z nieruchomości niższe niż dziesięć, dziewięć, osiem, siedem procent, to znaczy, że u nas ceny nieruchomości jeszcze będą cały czas rosły, aż ten zwrot z najmu zrówna się do poziomu mniej więcej europejskiego pięć do czterech procent, więc cały czas ceny będą rosły, a stawki najmu będą sobie tam delikatnie się ruszać w dół albo w górę. I jeszcze mamy duże, duże pole do popisu. Moim zdaniem nie ma jeszcze żadnej bańki, te ceny będą po prostu rosły. Zobaczcie, jaka w Polsce jest inflacja. To, co podaje rząd, to jest jedno, ale jaka ona jest naprawdę, to jest drugie. I jeżeli ceny rosną w sklepach, no to rosną ceny w marketach budowlanych, ceny za usługi rosną i, e, i wszystko będzie coraz droższe. W związku z tym nieruchomości najbardziej to odczują, no bo tego jest towaru najwięcej, żeby tą nieruchomość zrobić i po prostu te ceny nieruchomości dalej będą szły do góry. Poza tym mamy taką sytuację, że nie ma praktycznie wolnych działek w dużych miastach, a jeżeli nie ma wolnej działki w mieście, no to deweloperzy po prostu kupują działki za każde pieniądze, no bo jest popyt na to, żeby kupić sobie mieszkanie nowe deweloperskie, ale nie ma działki, więc deweloper kupuje drożej działki, wyburza budynki i na ich miejsce stawia albo przerabia inne budynki, więc to jest dużo większy koszt. Dlatego te nieruchomości też idą do góry z tego względu, że się po prostu zrobiło ciasno w miastach i jesteśmy w takim okresie, że dlatego to do góry idzie.
Tutaj zaznaczę, mówisz, nie ma bańki twoim zdaniem i tutaj trzeba to podkreślić dwa razy, twoim zdaniem, nie jesteś wyrocznią, to jest bardzo ważne, zdania ekspertów są podzielone, co się dzieje na rynku. I, i to jest rzeczywiście ciekawe, bo z jednej strony niektórzy wskazują na pewne parametry, które mogłyby sugerować, że to już jest bańka, z drugiej strony, no jednak Polska się mimo wszystko rozwija, te miasta się zabudowują, te miasta będą ważnymi ośrodkami życia, no a miejsca w centrach miast czy, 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 czy powiedzmy w miarę dobrych lokaliz- lokalizacjach nie będzie przybywało. Więc, więc siłą rzeczy będzie ta powierzchnia coraz droższa. A powiedz, czy ty dostrzegasz coś takiego jak moda na inwestowanie w nieruchomości, bo mamy taką specyficzną sytuację w Polsce, że te stopy procentowe są bardzo niskie, zysk na lokatach jest bardzo niski. Polacy właściwie nie wiedzą, co się dzieje. Jak to się teraz często mówi, to szkoda w ogóle pieniądze na lokatę yy, wkładać. I siłą rzeczy wszyscy poszli w nieruchomości. Czy to jest moda?
Wiesz co, myślę, że to jest logiczny wybór. No, nieruchomości były od zawsze, zawsze. Jeżeli ktoś na koncie ma pięćset tysięcy złotych, no to przeanalizujmy, jakie ma opcje. Aktywa są takie, które albo dają nam pieniądze do kieszeni, albo nie. Czyli jeżeli kupię złoto, no to złoto mam tylko, załóżmy tak, załóżmy mam sztabkę złota, no to ją trzymam w ręku i tyle. Ona ładnie świeci, ładnie wygląda i nie daje żadnych pieniędzy. Jeżeli kupisz sobie ziemię rolną, no to możesz posadzić na niej kukurydzę, konopie, cokolwiek i to nie dość, że masz tą ziemię, która rośnie na wartości, bo ziemi nie przybędzie, to jeszcze to generuje jakiś plon. Jeżeli kupisz sobie mieszkanie na wynajem, no to przyciągasz pięćset tysięcy z konta w mur i te mury jeszcze generują Ci kilka tysięcy złotych, na przykład cztery tysiące złotych miesięcznie generuje Ci takie mieszkanie z pół miliona zysku co miesiąc. W związku z tym, jeżeli ktoś sobie chce nakupować jakichś kamyczków, monet czy czegoś, jakichś, jakichś innych rzeczy, to to ma tylko wartość, po prostu przechowuje wartość, ale nie generuje żadnych pieniędzy. To o tym Warren Buffett często powtarza w swoich właśnie jakichś tam filmach na YouTubie.
że tak to powinno wyglądać, czyli trzeba nabywać, jak trzeba, no każdy robi co chce, ale warto nabywać aktywa, które nie dość, że trzymają wartość, zwiększają, to jeszcze generują co miesiąc jakieś pieniądze, więc z tego, co ja przez te dwadzieścia osiem lat swojego życia zobaczyłem, no to warto po prostu kupić nieruchomości, nie tylko w jednym kraju, ale też w różnych, ale kupując nieruchomość, yy, na przykład moje nieruchomości, które my mamy we Wrocławiu, jak spojrzę wstecz od trzech lat, rosną trzydzieści czterdzieści tysięcy złotych rocznie. Tak? Jedną kawalerkę kupiłem za dwieście tysięcy złotych rok temu, teraz sprzedałbym ją spokojnie za dwieście czterdzieści po roku, tak? Więc nie dość, że one rosną, to jeszcze zarabiają co miesiąc pieniądze, więc to, że ludzie kupują te nieruchomości, to jest bardzo mądry ruch. Tak naprawdę, jak zapytasz normalnego Kowalskiego, czy zna kogoś, kto kupił sobie mieszkanie na wynajem, no to dziewięćdziesiąt procent ludzi powie ci, że, że nie. Jak zapytasz mnie, czy ja nie znam kogoś, kto inwestuje w nieruchomości, to powiem ci, że ja nie znam człowieka, który nie ma swojej nieruchomości, bo obracam się tylko i wyłącznie w tym środowisku, więc to zależy tak naprawdę, w jakim środowisku się znajdujemy, ale rzeczywiście, jeżeli lokata w banku jest dzisiaj procent czy dwa procent, no dwa procent chyba nawet nie ma, to, no to co ci ludzie mają zrobić? Kupują mieszkania, wynajmują. A druga sprawa, że robią to niewłaściwie, na złych umowach, z niską stopą zwrotu, no to jest jakby druga sprawa, tak? No ale sam ruch wydania pieniędzy z banku na mieszkanie, myślę, że to jest mądry krok.
No tak, ale jeżeli zakładamy scenariusz, że stopy procentowe zostaną podniesione, co jest jak najbardziej realne, bo różne wskaźniki makroekonomiczne wskazują, że taki ruch byłby rozsądny, już zostawiam to, czy rząd to zrobi, czy nie, ale zakładamy ten wzrost, wzrost stóp procentowych, no to nagle się okaże, że ja mogę mieć z lokaty więcej niż ty z nieruchomości. I co wtedy?
Jest to, no tak, ale no pieniądze na koncie są bardzo niebezpieczne. Jeżeli ktoś chce trzymać sześćset siedemset tysięcy złotych na koncie, no to nie jest najmądrzejszy ruch, jaki można zrobić, bo te pieniądze mogą zniknąć. Ja miałem na przykład taką sytuację, że miałem siedemset tysięcy złotych na koncie i nie będę wymieniał nazwy banku i te pieniądze zostały zablokowane na dwa tygodnie. Po prostu. U nas jest takie prawo, że mogą ci zablokować urząd K A S chyba, tak? Może zablokować pieniądze, nie wiem, czy dobrze powiedziałem, a chyba tak. Może zablokować ta instytucja pieniądze do odwołania, czyli tak naprawdę na zawsze, więc jeżeli masz pieniądze na koncie, ktoś kliknie guzik, no to tych pieniędzy po prostu nie ma i do wykorzystania. W związku z tym ja kupuję nieruchomości nie tylko dlatego, że one przynoszą pieniądze, no bo na nieruchomościach się nie zarabia pieniędzy na, na kupowaniu mieszkań na wynajem. To nie polega na tym, że to jest jakiś najlepszy biznes świata, kupić mieszkanie na wynajem i żyć z najmu. Zarabia się siedem osiem procent, są dużo lepsze pomysły. Można kupić kontener gaci z Turcji i sprzedać go drożej i zarobić dużo więcej niż na mieszkaniu na wynajem. Chodzi o to, że po prostu to jest majątek, który jest trwale ulokowany w jednym miejscu, z jakimś dokumentem, z prawem własności, z tytułem własności do tej nieruchomości i dzięki temu ta kasa, którą zarobiliśmy w innym miejscu, jest zabezpieczona.
Więc to jest, to jest ten argument. Nie to, że to będzie przynosiło pieniądze więcej z lokaty czy nie, tylko to, że po prostu mamy coś, co ciężko nam jest zabrać. No musi być wojna, yy, czy no nie wiem, trzeba podpaść komuś z partii, ale ciężko jest komuś zabrać nieruchomość.
Okej. Na początku wspomniałem o tym, że rynek nieruchomości w Polsce jest jakiś. Niektórzy mówią, że bańka, inni, że nie bańka. I tak dyskutować można długo, natomiast powiedz według Twoich obserwacji, jak dzieli się Polska pod tym nieruchomościowym kątem? Jakie miejsca są lepsze, gorsze, jak to wygląda?
Okej. Okay. No to już wracając do tematu bańki, dwa słowa. No pytanie, co to znaczy bańka? Jeżeli ktoś jest inwestorem na rynku nieruchomości, no to jak mówię, ceny spadną, to się będzie cieszył, ceny będą rosły, no to też się cieszy, jak ma nieruchomości, więc to chińskie, chińskie słowo kryzys oznacza szansę i, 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 i zagrożenie, tak? Więc to... Więc tą bańką bym się tak bardzo nie przejmował. Co by nie było, to ludzie, którzy są kumaci, którzy potrafią zarabiać pieniądze, sobie po prostu poradzą i w czasach kryzysu najwięcej pieniędzy zarabiają ci najbardziej kumaci. Może o tak. To jest jedna sprawa. Druga, jeżeli chodzi pod kątem, o Polskę pod kątem nieruchomości, to mamy miasta, które są miastem klasy, miastami klasy A, czyli na przykład Gdańsk, Warszawa, Kraków, Wrocław. Poznań według mnie jest taki troszeczkę z tyłu. No i to są te główne miasta, w których te nieruchomości są drogie, bardziej rozwinięte są te rynki i, no, no i nieruchomości tam są drogie. Jeżeli weźmiemy takie miasta jak na przykład Rzeszów, Łódź, Katowice, Bydgoszcz, to są miasta dużo tańsze, gdzie nieruchomości są tańsze. Ale jest bardzo ciekawa rzecz. Jeżeli mamy studenta medycyny, <clears throat> który za pokój jest w stanie zapłacić siedemset pięćdziesiąt złotych, to on to siedemset pięćdziesiąt złotych zostawi we Wrocławiu, w pokoju, w którym będzie mieszkał, i to samo siedemset pięćdziesiąt złotych zostawi na uniwersytecie w Bydgoszczy. Tylko kawalerka we Wrocławiu będzie kosztowała załóżmy dwieście czterdzieści tysięcy złotych, a w Bydgoszczy będzie to kilkadziesiąt tysięcy złotych mniej. Jeżeli weźmiemy mieszkanie o wartości pół miliona złotych z Wrocławia, to za te pół miliona złotych kupimy półtorej nieruchomości w aglomeracji śląskiej. I ta stawka będzie najmu taka sama i tu będzie stawka najmu taka sama. Więc stawki najmu w Polsce już są bardzo podobne. Ceny w miastach klasy A są wysokie, w innych miastach są jeszcze niższe, więc to jest ciekawe. <clears throat> Ale jeżeli kupisz nieruchomość w miejscowości mniejszej, gdzie jest kilkadziesiąt tysięcy mieszkańców, na przykład w Koszalinie, i, i nawet będziesz zarabiał fajnie na najmie, no to pytanie, co się stanie w momencie, kiedy będziemy mieli problem z demografią. Wydaje mi się, że te miasta klasy A zawsze się obronią, bo mają lotniska, infrastrukturę i tak dalej, a miasta mniejsze, jeżeli będziemy, odczujemy coś takiego, że Polaków jest mniej, wyjadą, już ludzie będą mieli dość rządu i po prostu wszyscy wyjeżdżają, powyjeżdżają, no to ci, którzy zostaną, zostaną w dużych miastach i wtedy te nieruchomości tam się obronią. Więc pod kątem nieruchomości trzeba patrzeć nie tylko na to, ile to przynosi zysku z najmu, czy jaka jest cena, ale też co się będzie działo w dłuższej perspektywie z tymi nieruchomościami. Dlatego ja się skupiam głównie na dużych miastach, gdzie, gdzie ten kapitał jest bezpieczny.
No ale tak jak mówię, są najciekawszym miejscem do inwestowania w Polsce jest aglomeracja śląska i, i Łódź. Nieruchomości są tanie, jest dużo do zrobienia i, i stawki najmu są wysokie, więc jak ktoś by chciał inwestować, no to pewnie tam to jest jeden z najlepszych pomysłów, jeżeli Wam lokalizacja nie przeszkadza.
Myślisz, że taki scenariusz, że yy, czy jest, czy jest on w ogóle możliwy? Scenariusz, w którym yy, w jakiś sposób nieruchomości w tak prestiżowych miejscach jak centrum Warszawy mogą długoterminowo nie przynosić zysku.
Więc to były takie sytuacje. W Łodzi na przykład ulica Piotrkowska. Zaczęły się budować galerie handlowe i tam na tej Piotrkowskiej, ja nie mieszkałem w Łodzi, ale no słyszałem, byłem parę razy na tej ulicy, no to powstały galerie handlowe i ludzie zaczęli, przestali robić zakupy na Piotrkowskiej i chodzili do galerii handlowych. Piotrkowska po prostu padła na jakiś czas, teraz już się odbudowała, ale no były takie sytuacje, no nikt sobie wcześniej nie wyobrażał, że tak to będzie wyglądało. W związku z tym jest taka możliwość. Ja w Polsce, wiesz co, może to będzie takie trochę przesadzone, co powiem, ale Wrocław, Kraków, Warszawa to są miasta w top dziesięć najbrudniejszych, najbardziej zasmogowanych miast świata. Jak zobaczycie jakiekolwiek rankingi, no to Wrocław jest w top pięć non-stop. I jak się wjeżdża do tego miasta, to po prostu śmierdzi. No co by o tym mieście nie powiedzieć, po prostu czuć to. Jak ktoś przyjeżdża z Oslo do nas, jakiś inwestor, bo często mamy inwestorów z Oslo, przyjeżdżają do nas do Wrocławia, no to od razu mówią, co to tak śmierdzi u was. Chodzi o smog, o powietrze, które jest po... <clears throat> o powietrze. I to po prostu czuć. Jeżeli Polska nie będzie się zmieniała też pod takim kątem ekologicznym, no to będzie traciła na swojej atrakcyjności. Oczywiście to jest takie troszeczkę na długofalowej przesadzone, no ale rzeczywiście tak jest. Ja podróżując po świecie widzę, jak się żyje w innych krajach i, no i Polska ma też sporo takich rzeczy do zrobienia, o których jeszcze nikt dzisiaj nie myśli.
Okej. Jeszcze jedna rzecz, która mnie zastanawia. A propos tego, o co już troszeczkę zahaczyłem, o tą modę na nieruchomości. Natomiast powiem tak, ja wiem, o co w tym chodzi. W tych poszczególnych biznesach nieruchomościowych, od flipów po podnajmy, te wszystkie sposoby i tak dalej. No i powiem tak, ja już idąc przez miasto, tych wszystkich karteczek ręcznie pisanych, że kupię nieruchomość za gotówkę jutro Basia i Michał coś tam. To ja czasami widzę na jednym słupie ze cztery różne. Czasem to jest Basia i Michał, czasem Kasia i Marcin i tak dalej. Mam wrażenie, że każdy chce być teraz rentierem. Każdy chce zarabiać na nieruchomościach. Czy nie ma już zbyt wielu tych osób? Czy taki świeżak wchodzący w ten rynek, no po prostu nie jest już za późno dla niego?
Wiesz co, <clears throat> w Anglii jest taka organizacja, która skupia landlordów, czyli <clears throat> Sorry, ludzi, którzy mają mieszkania. I tam ta organizacja skupia dwa miliony ludzi. No to gdzie w Polsce dwa miliony właścicieli mieszkań na wynajem? Mamy jeszcze naprawdę duże, duże pole do popisu. <clears throat> W Polsce jest mnóstwo ludzi, mnóstwo mieszkań do zrobienia i to, że ktoś sobie kupi jedno czy dwa mieszkania, niczego tego nie zmieni. No pamiętajmy o tym, że ty też się obracasz w innym środowisku, ja się obracam w innym środowisku, w sensie w podobnym i, i no my widzimy tych ludzi, którzy kupują te nieruchomości, ale tak naprawdę jak zapytasz, mówiliśmy o tym wcześniej, zwykłego Kowalskiego, to on nie dostrzega tego, że to aż tyle ludzi kupuje te mieszkania na wynajem, no bo jednak najprostsza kawalerka we Wrocławiu to jest około dwieście tysięcy złotych, tak? No normalny Kowalski, średnio statystycznie Polak ma odłożone na koncie dwadzieścia tysięcy złotych. W związku z tym, no, musiałbym mieć dziesięć razy więcej oszczędności, żeby kupić swoje mieszkanie. Nie mają często też zdolności kredytowej, nie wiedzą, jak do tego podejść. Dlatego ja myślę, że jeszcze spokojnie mamy duże pole do popisu, tych ludzi jest rzeczywiście dużo. Na YouTubie jest wysyp szkoleniowców, którzy na przykład mnie naśladują, kopiują i, i no jest tego naprawdę dużo, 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 ale jakie to ma znaczenie? Każdy robi swoje, zarabia pieniądze. Ja kupuję teraz nieruchomości w Wielkiej Brytanii i w Polsce, bo też widzę to, że jest w Polsce dużo ludzi, ale nie dlatego wyjechałem z kraju, że, że tu jest dużo ludzi, tylko dlatego, że tam się zarabia więcej po prostu, więc ci, którzy są najbardziej kumaci ze zwykłych mieszkanek, wchodzą w projekty deweloperskie, ci, którzy mają jeszcze większe ambicje, wyjeżdżają za granicę i tam coś zaczynają robić, także wolny rynek sobie, myślę, poradzi, tak? To nie przejmowałbym się tym.
Mhm. To tak jeszcze na koniec, jeżeli chodzi ponownie o kontrast Polski z zagranicą i, i o te nieruchomości. Czy duża jest różnica w biznesie nieruchomościowym między Polską a Wielką Brytanią? I dodam od razu, nie bez powodu pytam o tą Wielką Brytanię, no bo jednak powiedzmy Polacy zasiedlają dosyć mocno ten rynek, dorabiają się tam. No i to jest taki ważny dla Polaków obszar.
Jakby to ująć w dwóch zdaniach, żeby kogoś zainteresować i odpowiedzieć na Twoje pytanie. Jeżeli mam pięćset tysięcy złotych na koncie we Wrocławiu, to kupię mieszkanie, które będzie miało na przykład sześć pokoi, no i będę zarabiał na nim około cztery tysiące złotych miesięcznie. Czyli mam na koncie pół miliona, kupuję mieszkanie sześciopokojowe i zarabiam z najmu cztery tysiące złotych około, tak? Za tam siedemset wynajmuję pokój, mam sześć pokoi, no to cztery dwieście, zarabiam cztery koła. I teraz te pieniądze z konta przetransferowane w tą nieruchomość sprawiły, że no nie mam pieniędzy, ale mam mury, które generują mi cztery koła miesięcznie. I co mogę zrobić? Nic. Bo te pieniądze tam w tej nieruchomości zostały. W Anglii jest taki mechanizm, który nazywa się remortgage, czyli Kupiłem nieruchomość za pięćset tysięcy złotych, czyli za sto tysięcy funtów. sto tysięcy funtów mam wsadzone w nieruchomości. Idę do banku i mówię tak, słuchajcie, tutaj jest wydane sto koła, ta nieruchomość jest warta sto koła, dajcie mi siedemdziesiąt pięć procent tego, co leży w tych murach. Czyli siedemdziesiąt pięć tysięcy funtów bank przelewa mi na konto, daje mi tam do trzystu funtów raty kredytu i tam kredyt jest, można wybrać oprocentowanie kredytu na zasadzie takiej, czy płacimy same odsetki, czy kapitał plus odsetki. Więc wybieramy same odsetki, czyli to, że bank nam pożyczył pieniądze, na tym zarabia, to jest ta jego prowizja, te odsetki. Kapitału nie spłacamy, więc ta rata kredytu jest niska. W związku z tym siedemdziesiąt pięć procent wartości nieruchomości wyciągam, siedemdziesiąt pięć koła mam z powrotem, mam ratę kredytową, no i dwadzieścia pięć procent jeszcze leży w tej, w tej nieruchomości, pamiętajmy, tak? I za te siedemdziesiąt pięć tysięcy funtów kupuję kolejną nieruchomość. Ta nieruchomość przynosi mi tysiąc funtów miesięcznie. Czyli jak minie dwadzieścia miesięcy, to mam znowu dwadzieścia koła funtów. Tak? Czyli te dwadzieścia tysięcy funtów plus te siedemdziesiąt pięć tysięcy, które mam na koncie, dadzą mi łącznie już prawie znowu stówę, dziewięćdziesiąt pięć, tak? I teraz numer polega na tym, że za te pieniądze kupuję kolejną nieruchomość. I teraz jeżeli kupię kolejną nieruchomość, to znowu mogę zrobić remortgage, wyciągnąć siedemdziesiąt pięć procent i kupić kolejną nieruchomość. Dlatego taka jest różnica, że możemy te pieniądze rolować w nieskończoność, a w Polsce nie możemy tego zrobić.
Myślę, że intrygujące zakończenie. To tyle, jeżeli chodzi o tą naszą serię filmów. Myślę, że pytań i komentarzy nie zabraknie. Będzie okazja jeszcze do spotkania. Tymczasem dziękuję za rozmowy.
Dziękuję bardzo i osoby, które chciałyby się z nami spotkać, zapraszam do kontaktu. Pozdrawiam. Cześć.